W dzisiejszym odcinku poznacie najprzydatniejsze przymiotniki służące do opisu nieświeżego jedzenia. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Wyobraźcie sobie, że spragnieni sięgacie po mleko do lodówki, nalewacie je do szklanki, zaczynacie pić i nagle okazuje się, że mleko jest już zupełnie zepsute. W takiej sytuacji nie używamy słowa kaputt, tylko schlecht. Mówimy więc die Milch ist schlecht. Mleko jest zepsute. Die Milch ist schlecht. Możemy też odnieść się do smaku mleka i powiedzieć die Milch ist sauer, czyli mleko jest skwaśniałe. Die Milch ist sauer. Możemy też powiedzieć, że mleko jest przeterminowane, czyli abgelaufen. Die Milch ist abgelaufen. Mleko jest przeterminowane. Die Milch ist abgelaufen. Z kolei o czerstwym chlebie powiemy, że jest altbacken. Das Brot ist altbacken. Chleb jest czerstwy. Das Brot ist altbacken. A gdy chleb zupełnie już wyschnie, powiemy, że jest trocken. Das Brot ist trocken. Chleb jest suchy. Das Brot ist trocken. Natomiast spleśniały chleb po niemiecku jest verschimmelt. Powiemy więc das Brot ist verschimmelt. Chleb jest spleśniały. Das Brot ist verschimmelt. A tak swoją drogą, gdybyście chcieli łatwo zapamiętać tego typu przydatne zwroty, koniecznie sprawdźcie darmowe lekcje w naszej aplikacji Język w 15 minut. Link wraz z kodem zniżkowym znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. A my wracamy do tematu odcinka. Gdy powąchamy masło i okaże się, że jest zjełczałe, powiemy die Butter ist ranzig geworden. Masło zjełczało. Die Butter ist ranzig geworden. Z kolei zepsute mięso po niemiecku nie jest kaputt, tylko verdorben. Powiemy więc das Fleisch ist verdorben. To mięso jest zepsute. Das Fleisch ist verdorben. O przejrzałym owocu powiemy, że jest überreif. Na przykład die Wassermelone ist überreif. Ten arbuz jest przejrzały. Die Wassermelone ist überreif. A o zgniłym jabłku powiemy, że jest verfault. Der Apfel ist verfault. To jabłko jest zgniłe. Der Apfel ist verfault. A jeśli podobały Wam się zwroty z dzisiejszej lekcji, to jeszcze bardziej spodoba Wam się mój intensywny kurs niemiecki w 6 miesięcy. Niemiecki w 6 miesięcy to zdecydowanie najszybszy sposób, żeby łatwo nauczyć się niemieckiego. Kliknij link, który zostawię Ci pod tym nagraniem i dołącz już dzisiaj szybko i bezpiecznie. A jeśli ten odcinek Ci się podobał, daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj ten kanał. Z całego serca życzę Ci sukcesów w nauce języków.